W tym momencie zdrowie byłoby czymś odwrotnym, prawda?
Tak, czyli no, przyjęciem informacji, a potem jeżeli już my przyjmujemy wiadomość, to nie ma potrzeby, żeby nasze ciało nas dręczyło.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przecież ono jest mądre i kochane.
Mhm.
I nigdy nie robi nic przeciwko nam.
To oczywiście jest takie rozumienie, które <clears throat> mi jest też bliskie, ale które jest dalekie od tak zwanej medycyny konwencjonalnej, prawda? Która oddziela człowieka od jego umysłu i od jego duszy, której w ogóle nie uznaje, prawda, naukowo.
Owszem. I od ciała też. Od wszystkiego.
I od ciała też, i dzieli na jakieś małe kawałki i przepisuje 1500 preparatów na każdy organ.
Dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak. A poza tym, wiesz, no, nie da się ukryć, że jest duży interes w tym, żebyśmy tak o sobie myśleli i tak siebie widzieli, no bo Big Pharma zarabia na tym po prostu niesamowite miliardy.
Mhm. Mhm.
Swoją drogą nie wiem, czy oni te miliardy potrzebują po to, żeby kolonizować inne planety, czy po co, bo to aż jest niewyobrażalne, żeby tak mała grupa ludzi skupiała aż tak wielki kapitał na jednej małej planecie.
Mhm. Mhm.
No niemniej, jak wiadomo, programy nauczania lekarzy są również konstruowane pod tym kątem, żeby oni za dużo o zdrowiu nie wiedzieli. Oni tak naprawdę nie wiedzą, nie mają pojęcia po prostu, czym jest zdrowie, jak to wszystko działa, czym jest choroba, też nie wiedzą.
Mhm.
Oni tylko wiedzą, jakie objawy należy, jak nazwać, a potem jaki lek, i to lek w cudzysłowie często na to przepisać.
Mhm. Mhm.
Czy też co wyciąć.
Mhm.
Także no to się zmienia, ale to się bardzo szybko zmienia.
Mhm.
Ja widzę, że ludzie już zaczynają brać odpowiedzialność za kreowanie swoich własnych chorób i za również uzdrawianie ich.
Jak się domyślam, pewnie nie korzystasz zbyt często z opieki medycznej.
Absolutnie w ogóle. W ogóle nie korzystam, nie potrzebuję, moje dzieci też nie korzystają, nie potrzebują i wręcz jak na złość wszyscy jesteśmy zdrowi, nieustannie.
Mhm. Mhm. Pewnie dlatego właśnie, że nie korzystacie.
No dokładnie, właśnie.
A czy po pracowaniu z medycyną zmieniło Ci się albo też Twoim bliskim podejście do ciała i do żywienia?
No zdecydowanie tak, to jest bardzo dobre pytanie.
Mhm.
To jest dobre pytanie, no bo tak chyba dość standardowo, tradycyjnie przede wszystkim przeszliśmy na wegetarianizm. Nawet przez pewien czas było to bardzo, bardzo jednoznaczny raw food.
Mhm. Mhm.
Natomiast wtedy żyliśmy w Polsce i wtedy raw food okazał się wyzwaniem wobec zimy. I zapragnęliśmy bigosu, więc zrobiliśmy sobie bigos, zrywając z naszym półrocznym raw foodem. Ale przygoda była bardzo ciekawa i fascynująca. Więc no nie jemy zwierząt.
Mhm.
Choć ja przyznam, że od kiedy jestem w Portugalii, czyli od tych 3 lat, czasami mi się zdarzy, ale to w ramach dosłownie rytuału i takiej bardzo, bardzo specjalnej okazji poza domem zjeść rybę czy owoce morza.
Robię to również dzięki temu, że spotkałam Moojiego, który jest moim największym nauczycielem i który, kiedy przyjechał do nas, okazało się, że on jada wszystko i odpowiedział mi na moje pytanie zadane zresztą chyba telepatycznie, bo nawet nie zdążyłem go wypowiedzieć, ale opowiedział o tym, jak to jest właściwie, że on jada zwierzęta i wtedy zobaczyłam, że można przekroczyć nawet jakby przechodząc przez to rozpoznanie, że po prostu jedzenie zwierząt jest wspieraniem tych masowych rzezi, tych obozów koncentracyjnych i tak dalej, że również nie jest wcale niezbędne dla ciała, można to przekroczyć w kierunku błogosławienia tych ciał i całej tej sytuacji związanej z zabijaniem.
Mhm.
I ja na przykład nieustannie, jeśli mój kołowrotek modlitewny, taki, wiesz, tybetański, obraca się w moim sercu na coś, to przede wszystkim na pole właśnie zabijania zwierząt. I jakby pewnym pocieszeniem na pewno jest to, że ryby czy owoce morza giną jakby w sposób szybki, gwałtowny, a nie są hodowane jako żywe mięso, jak po prostu nie są w obozach koncentracyjnych trzymane.
Mhm.
Natomiast wciąż się modlę nieustannie, niezależnie od wszystkiego, za tych, którzy zabijają, bo jeżeli nie będzie komu zabijać, no to po prostu nie będzie tej sytuacji.
Mhm.
Ale zmieniły się, bo dostajesz te wglądy i to jest, to też mogę potwierdzić, wgląd wielu ludzi, którzy się pojawiają, że nawet po jednej ceremonii ayahuaski odrzuca ich tak organicznie od zapachu, widoku, po prostu ciała zwierzęcia.
Mhm. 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 Podobnie chyba jest z alkoholem, prawda? Dlatego to jest pomocne w leczeniu uzależnień.
Dokładnie tak. Z alkoholem jest bardzo podobnie. Po prostu ludzie nawet nie mówimy o tym, w ogóle nie propagujemy, wiesz, nie edukujemy, bo nie ma na to czasu. Ale ludzie sami potem na przykład piszą albo mówią, jak się spotykamy, że jak ja mogłem pić takie świństwo i w ogóle to robi taką czapę, ja czułem to fizycznie na czole, jakby mnie po prostu koń kopnął, albo jakby mi ktoś jakiś beret założył.
Mhm. Mhm.
Takie mówią rzeczy na temat właśnie ponownego spotkania z alkoholem po ceremonii.
Mhm. Mhm. A czy zdarzają się takie osoby, które mają problem z uzależnieniem i zwracają się konkretnie z tym problemem?
Mhm. Owszem, tak.
Mhm.
No to pracujemy.
I czy w każdej sytuacji można pomóc?
Mhm.
No bo tam mówiłaś, że trzeba przygotować. Pytam też się tak ze względu na znajomych, którym być może przydałoby się takie spotkanie i zastanawiałam się nad tym, czy taka osoba, która ma problem z alkoholem, jak można jej pomóc, czy też jak taka osoba ma się przygotować, prawda? No bo przed ceremonią co najmniej tydzień powinna być na diecie, tak? I na pewno nie spożywać żadnych.
Nie.
Nie stosujecie takiej diety?
Tygodniowa dieta to jest gruba przesada, od kiedy wszystko to zbadano, a na przykład właśnie mój ukochany profesor Vetulani opowiada o tym także w swoich książkach, czy przynajmniej wykładach, to nie jest konieczny aż tydzień diety.
Okej. Aha.
Tak naprawdę tydzień diety to jest Fajna sprawa, dlatego że nas też mentalnie, duchowo i w ogóle przygotowuje, tak?
Mhm.
Uczy nas pewnych wyrzeczeń, etc. Ale tak naprawdę to doba wystarczy.
Okej.
Chyba że, tu muszę poczynić pewne zastrzeżenie, chyba że ktoś jest na lekach, które są inhibitorami MAO albo benzodiazepinach, to wtedy rzeczywiście taka osoba powinna, i ja tego oczekuję, żeby odstawiła minimum na tydzień przed, a najlepiej 2 tygodnie przed.
Mhm. Mhm.
Bo przy inhibitorach ryzyko jest mniejsze, bo powiedzmy wtedy DMT będzie po prostu mocniej działać, tak? Ale też nie chcemy takich nadprogramowych, niespodziewanych efektów.
Mhm.
Po drugie, no bo dawki są po to dostosowane, żeby też nie wykopało, bo jeżeli ktoś przychodzi na ceremonię i ma pralkę, czuje się jak po prostu, wiesz, pranie wrzucone do pralki automatycznej i potem wyplute przez tą pralkę, to on też nie ma korzyści z takiej ceremonii.
Mhm.
Więc te dawki są dość ważne tutaj, ale natomiast z benzodiazepinami jest w ogóle bardzo śliska sprawa, więc no, to wtedy tak wiadomo.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o jedzenie, no to naprawdę doba wystarczy.
Doba wystarczy. A w przypadku tych leków to rozumiem, że masz taką wiedzę, że jeżeli ktoś się zgłosi i powie biorę to i to, to wiesz, które z tych leków są. Czy to można...
Mhm.
Mhm. To ważne. Ostatnio moja koleżanka właśnie, która się wybierała na ceremonię, w końcu się okazało, że ta ceremonia się nie odbyła, bo ona chyba tak się bała, <laughs> że aż się to nie odbyło. Ona ma alergię i zastanawiała się, czy może właśnie przyjąć ayahuaskę, biorąc jakieś tam leki na alergię i na astmę. I wielkie poszukiwania prowadziła w internecie, żeby się dowiedzieć, czy może to zrobić i okazało się, że jest bardzo mało takich wiarygodnych źródeł.
Oj, no coś ty, no to wiesz co, no to Manuel to wciąż opowiada o ludziach, którzy się leczą z alergii, bo to głównie z alergii leczą.
Przynajmniej ona nie znalazła. Mhm.
Właśnie jest, co ja mówię, mój brat przecież się uleczył z alergii i mówił jako intencję, że chce się uzdrowić z alergii, że przyroda nie jest jego wrogiem, tylko jego przyjacielem.
Mm.
I następnego dnia poczuł, że już nic mu nie jest.
Mm. Wszystko się odczuliło w ciągu jednej ceremonii.
Tak. No a astma, no to pytanie o wymianę z życiem i również o historię w rodzinie, gdzie ktoś został uduszony albo się udusił i prawie na pewno taka historia w jej rodzinie miała miejsce, a ona po prostu to tylko szczytuje z pola.
Mhm. Mhm. Okej. Czyli to też mogą być jakieś historie, nazwijmy to albo karmiczne, albo po prostu genetyczne, tak? No bo ta pamięć też może być przenoszona genetycznie.
Tak, no ona jest w polu przenoszona, tak?
W polu przenoszona.
A jakby gen to jest tylko taki też, można powiedzieć, nośnik pola.
Mhm.
W tym sensie, że no tak jak mózg, powiedzmy, jest narzędziem operującym świadomość, znaczy przez który świadomość się też komunikuje, ale przecież nie tworzy świadomości.
Mhm. Mhm.
No więc tak samo jest z tym, że po prostu W polu rodziny są zapisy wszystkich traum, wszystkich tragedii i ktoś, że tak powiem brzydko, ktoś musi. Po prostu nie wszyscy członkowie rodziny mają te przypadłości, ale na przykład są pewne prawidłowości, jeśli chodzi o numer, kolejność przyjścia na świat, czyli na przykład jeżeli udusiło się pępowiną dziecko, które było drugim dzieckiem jej babci, a ona jest drugim dzieckiem swojej mamy, to jest już duży wskaźnik na to, że dlatego ona ma tą astmę.
Mhm. Mhm. Mm, okej.
No to są takie właśnie, później się prowadzi takie analizy i wiesz, i drzewa genealogiczne i dlatego bardzo dobrze jest znać dużo faktów.
Mhm. No, kusi mnie bardzo, żeby do was <laughs> przyjechać. Miejmy nadzieję, że kiedyś to się, że kiedyś tak mi się uda.
Zapraszam, bardzo cię zapraszam, bardzo cię zapraszam.
<laughs> Mam taką intencję, wypuszczam w tym momencie, a już jak ma tak się stać, to na pewno tak się zadzieje. A powiedz mi jeszcze, czy właśnie, bo pytałam wcześniej o to podejście do ciała, bo to jest też taki temat, który mnie bardzo intryguje. Czy też wśród tych osób, czy zauważyłaś, że zmienia się podejście do ciała, do tego, czym jest ciało i jak się je traktuje, poza żywieniem? Ja mogę.
Nie, no pewnie.
Mhm. Zmienia się, prawda?
No pewnie, no w ogóle zmiana żywienia jest chyba podzmianą w stosunku do tej zmiany, wiesz, relacji z ciałem.
Mm. Tak, tak, tak.
Ale tu powiem ci szczerze, że akurat robimy dużą akcję edukacyjną, to znaczy ja mam taki mocny link w ogóle do pracy z ciałem i do tego, żeby wykorzenione przez zachodnią kulturę i wręcz bym powiedziała zbezczeszczone ciało.
Mhm.
To od Freuda się zaczęła, może nawet wcześniej. Podejrzewanie ciała o wszystko co najgorsze, tak, od Adama i Ewa, to znaczy od tego mitu,
Mhm. Mhm.
żeby je przywrócić do jego świętości. Bo ciało jest świątynią ducha. I ja po prostu bardzo, bardzo gorąco pracuję nad tym, żeby ludzie zobaczyli, że jeśli nie dziękują codziennie swoim organom, swoim narządom, swoim układom, to po prostu to w ogóle nie mają gdzie iść dalej. Bo ciało jest absolutnym cudem, którego się nie docenia, któremu się nie dziękuje, a ono pracuje dla nas, za nas, w naszym imieniu, bez naszej świadomej, wiesz, jakbyś miała tym zarządzać, to byś nic innego nie robiła po prostu.
Mhm. Mhm.
Prawda? Bez naszej wiedzy, bez naszej po prostu wdzięczności nawet, kurde, po prostu robi rzeczy niesamowite, uzdrawia nas, a my je traktujemy jak niewolnika, który od tego jest i jeszcze się czepiamy, jak coś jest nie dość piękne zgodnie z kanonami obowiązującej mody.
Mhm.
No przecież to jest na głowie postawione.
Mhm. Tak, tak, tak.
To jest po prostu tak bardzo chore podejście do ciała, że ja podziwiam wszystkie ciała, które są tak traktowane każdego dnia i one jeszcze ciągle żyją.
Mhm. Mhm.
Tak, to prawda.
To jest wielki szacunek dla ciał, że one żyją, funkcjonują potulnie, posłusznie, jak taki, wiesz, pies oddany, którego bije.
Mhm. Tak, to prawda.
To jest coś takiego, nie? Więc jak ludzie się zaczną tu budzić i zaczną dziękować temu ciału, że jest jakiekolwiek, tak? Że ja takim ludziom zawsze polecam, wygoogluj sobie człowiek bez nóg, człowiek bez rąk. Po prostu zobacz sobie tych ludzi i zobacz, jacy oni są paradoksalnie wdzięczni i szczęśliwi. I malują ustami, biorą udział w paraolimpiadach i tak dalej, bo cokolwiek mogą.
Mhm. Mm. Tak, tak, tak.
A ty możesz wszystko i czepiasz się, że masz odstające uszy, albo, nie wiem, utyłaś w udach, nie?
Tak, są wdzięczni. Mhm.
To jest na głowie postawione. Bo ja nie mówię, żeby nie zmieniać ciała, tak?
Mhm.
Można sobie coś zmieniać, ale na zasadzie bardziej też zapytania ciała o zgodę, poproszenia go o to i po tym, jak najpierw mu dziękujesz i je szanujesz.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Wielkim szacunkiem.
I na pewno nie z takiej przestrzeni braku akceptacji i negacji.
No właśnie, nie z powodu nieakceptacji, tylko z powodu, nie wiem, dlatego, że bawi cię akurat to, żeby sobie tam eksperymentować z takim czy innym makijażem, to jest wszystko okej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko że niestety zbyt często u podłoża jakichkolwiek ulepszeń ciała tkwi nieszanowanie go i tak naprawdę nielubienie siebie, nielubienie tego, jak wyglądamy i wręcz często nienawiść do ciała, które jest wszystko.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm. Tak, albo jakaś maska. <laughs> Ja mogę powiedzieć Ci z mojego przypadku, że farbowałam na rudo włosy przez 15 lat. I wydawało mi się, że w tej rudości czułam się taka silniejsza i czułam się taka energetyczna, a w naturalnym kolorze wydawało mi się, że jestem taka efemeryczna i że to jest słabość. Ceremonia z ayahuaską pokazała mi po prostu tak pięknie to, czym jestem w swojej fizycznej formie, że <laughs> tak, że mam blond, tak, że mam swój naturalny kolor i teraz sobie nie potrafię wyobrazić, jak to było, że ja tyle lat farbowałam się
Że masz blond, tak. No, widzisz, czyli to to pokazała ci, że to był jakiś pomysł tylko.
na inny odcień. Tak, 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 tak.
Jakaś koncepcja na siebie. No właśnie to jest siła ayahuaski, to jest niezaprzeczalna jej moc, że ona bezwzględnie ci pokaże, gdzie się ściemniasz.
Tak, tak.
Że nawet, wiesz, nawet ludzie, którzy mają coś zwymiotować, powiedzmy zbiera im się i pomyślą, że to jest coś tam, ale to nie jest to, to im wróci.
Tak, tak, tak. Mhm. Mm. Mm.
I mieliśmy też taki przypadek, gdzie, słuchaj, kobieta, autentycznie, ale to raz tylko tak było, że kobieta biedna, słuchaj, całą noc brała miskę i odkładała, bo to było akurat w pomieszczeniu, bo tak jak są na plaży, to sobie piaseczek wymiotują.
Mhm.
Ale ona brała tą miednicę, stawiała sobie na kolanach z pełnym przeświadczeniem, że o to właśnie się pozbywa, ale ona sobie wymyślała, że ma się pozbyć czego innego. I ona to potem powiedziała, że ona w kółko się tej rzeczy chciała pozbyć, a widocznie miała się pozbyć czegoś innego, ale nie była gotowa tego zobaczyć.
Mhm.
Całą noc setki razy zrobiła ten sam gest, to już było kompulsywne.
No ale właśnie w jej przypadku, no ona potrzebowała takiego doświadczenia, nie?
Mhm.
<laughs>
Tak, tak. To zawsze się dostaje to, co potrzebne.
No, dokładnie.
Mhm. A czy mogłabyś mi jeszcze powiedzieć trochę więcej o tej rytualnej stronie, bo wiem, że tam jest ten ołtarz, natomiast interesuje mnie to, na ile, może nie, może inaczej ja to zapytam. Na ile jest w ogóle ważna w tych ceremoniach z ayahuaską tradycja i ta część, no nazwijmy to tradycyjna, rdzenna, rytualna.
Mogę powiedzieć teraz już tylko na podstawie naszych rozmów z ayahuaską, bo dokładnie na tym się opieram, z duchem ayahuaski.
Mhm, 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 mhm,
Z tych przekazów wynika, że ważna, o wiele ważniejsza od tradycji, od tego, czy my kopiujemy te zachowania, czy nie, a raczej w ogóle nie jest ważne, żebyśmy je kopiowali.
mhm,
Ważny jest element szacunku i to szacunku przez duże S.
okej.
I ayahuasca przekazuje również, że brak szacunku obejmuje tereny, gdzie rdzennie ona była używana przez wieki, ponieważ masowo i bez szacunku się ją hoduje i karczuje.
Mhm,
I nie pyta się jej w ogóle o to, co ona na to, że jest tak masowo w tej chwili ścinana, używana i sprzedawana, tak? Traktowana jak towar.
mhm,
I jeśli mam jakieś przekazy od ducha ayahuaski, co jej się nie podoba, to najbardziej to jej się nie podoba, że jest traktowana jak biznes.
mhm,
Zarówno na zachodzie, jak i tam. Jak w Ameryce Południowej. Jest biznes ayahuaskowy i sama roślina przestała być traktowana z uwagą i szacunkiem.
mhm,
I to jest jej przekaz, którym się dzielę.
mhm, mhm. Czyli czy ważne jest w tym momencie, skąd też pochodzi medycyna, z którą się pracuje?
Ważne jest to, żebyśmy my, używając jej, przyrządzając ją, traktowali ją z najwyższym szacunkiem i uznaniem. Bo to jest roślina, która po to rośnie, żeby otwierać świadomość.
Mhm.
Ona po nic innego tutaj nie jest. Jest dokładnie po to, tak samo zresztą jak grzyby, które też należy traktować z najwyższym szacunkiem.
Mhm.
Czy te rośliny, bo to nie jest ta roślina, ale te rośliny. Tak samo jak szałwia, jak Palo Santo, które palimy zawsze w czasie ceremonii.
Mhm.
To są rośliny, które tu są po to na tej planecie. Ja nie nazywam ich nawet sama dla siebie roślinami, tylko to są przyjaciele, to są przewodnicy, to są osoby, to są pewne, wiesz, byty czy pola wiedzące, które same z siebie się komunikują i rozmawiają.
Mhm.
I ty możesz sobie chcieć jednego, a one ci będą chciały pokazać coś innego i no i widzisz, kto ma tutaj moc, tak?
Mhm. Mhm.
I kto to wie lepiej.
Mhm.
A czy zgadzasz się z takim dosyć może popularnym podziałem na to, że ayahuasca jest taką kobiecą energią, a na przykład meskalina czy pejot męską? Nazywa się czasami ayahuasca babcią.
Tak. Dla mnie to jest jednoznacznie energia żeńska, chociaż częściej mi się pojawia, jeśli już ją jakoś widzę, to jako Gaja, jako Matka Ziemia.
Mhm. Żeńska. Mhm. Mhm.
Jest młoda, w rozkwicie. Ale to jest, wiesz, matka, kochanka, przewodniczka.
Mhm.
Myślę, że jednak tak, że jest to żeńska energia i to jest też jej rola w budzeniu planety, ponieważ nieodłączną, jak dla mnie, częścią budzenia się planety jest obudzenie się energii żeńskiej i całkowite skasowanie pomysłu na patriarchat, który jest pomysłem wyeksplorowanym do dna, już jest passé, już nic z niego więcej nie może wynikać, niż wynikało do tej pory.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Tak, też mam takie uczucie, że to, że te rośliny w tym momencie są tak dostępne też nam w świecie zachodnim, jest wynikiem takiej siły i walki o przetrwanie planety ze strony samej planety i roślin.
Absolutnie.
Mhm.
Absolutnie tak, bo przecież wyzysk planety, gwałty, które się na niej odbywają, są czysto patriarchalne.
Mhm.
To jest zachowanie faliczne, tak?
Mhm.
Biorę co moje, nie obchodzi mnie, co ten ekosystem na to, co na to ten duch, tak? Bo znowu należy podkreślić, że przecież Matka Ziemia jest tak samo bytem. I ten byt się w ten sposób budzi, właśnie wysyłając swoich posłanników w postaci roślin.
Mhm. Mhm. Czy u Was też się zdarzało, że na przykład były dzieci na ceremonii, czy nie? Czy nie? Zawsze są.
Zawsze są dzieci.
Mhm.
Nasze anioły zawsze są i one niesamowicie czują, wiesz, na przykład moja córeczka, która ma teraz 8 lat, podaje często ten napój, który, wiesz, najpierw bierze Luki w ręce, przekazuje, bo on go przygotowuje, a ona go podaje.
Mhm.
Podaje go z taką uwagą, z takim skupieniem.
Mhm. Mhm.
W swoim czystym serduszku myślę, że bardzo dużo tutaj dodaje jeszcze do tego.
Mhm.
I też jest to takie piękne połączenie właśnie męskiej i żeńskiej energii już w samym procesie przekazywania ayahuaski.
Mhm.
A potem z Antosiem, synem naszych przyjaciół, bardzo często chodzą i robią właśnie taki swój rytuał. Kładzie jedno z nich jeden kryształ na sercu, a drugi z nich na trzecim oku.
Mhm.
U osób, u których widzą, że tego potrzebują. I te osoby potem też mówią, że skąd oni wiedzieli, żeby wtedy przyjść.
<laughs> Dzieci są niesamowite.
No tak, no i one uwielbiają być, wiesz, są ciche wtedy, w ogóle inaczej się zachowują i towarzyszą często prawie całą noc.
Mhm. Mhm.
Śpią sobie tam, wiesz, na materacu obok, jak już są zmęczone, to jest właśnie piękne, kiedy one są.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy zdarzyło Ci się też pracować z muchomorem czerwonym, czy tylko z grzybami z psylocybiną?
Wiesz co, z muchomorem czerwonym jeszcze nie, natomiast znam ludzi, którzy bardzo go używają i kochają i jakby tak ten szamanizm syberyjski gdzieś tam się w nich odzywa mocniej.
Mhm. Chwalą sobie. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Także gdybyś chciała z kimś takim porozmawiać, to zresztą jest w ogóle, on jest biologiem molekularnym, więc on ma ogromną wiedzę, ten człowiek, na temat roślin, ich zastosowania od strony czysto fizjologicznej, ale jest też zaawansowanym praktykiem, więc to jest mój przyjaciel i bardzo ci go mogę polecić, bo naprawdę no...
Mm. O. Mhm. A super, to bardzo chętnie. Pytałam o to, czy jest ważne to, skąd pochodzą rośliny i mówiłaś, że ważne jest przyrządzanie ich z szacunkiem.
Mhm.
Natomiast jak ty czujesz, czy jakieś znaczenie ma to, z jakiej części świata pochodzą rośliny w odniesieniu do tego, z jakiej my części świata pochodzimy? Bo na przykład niektórzy, którzy pracują z rutą w Polsce albo z muchomorem, twierdzą, że to jest bliższa nam, Słowianom, <clears throat> roślina. Jak dla mnie osobiście to jest to taki trochę narodowościowy dyskurs, ale każdy czuje to inaczej. I jestem ciekawa, jak ty to czujesz.
Znaczy, wiesz co, ja rzeczywiście czuję to tak, że zawsze rośliny, które rosną u nas, na naszym terenie, czy to jest wąsko rozumiany teren, w sensie teren domu, czy szerzej rozumiany teren, teren kraju, jakoś w jakiś sposób z nami rezonują, no bo z jakiegoś powodu my wybraliśmy sobie tak z poziomu duszy akurat urodzić się tam.
Mhm. Mhm.
I na pewno na początek można polecać ludziom doświadczenia z tym, co jest powiedzmy bliższe miejscu zamieszkania czy urodzenia, ale to będzie zależało jak dla mnie również od poziomu dojrzałości istoty duchowego, bo moim zdaniem im wyższy poziom dojrzałości duchowej, tym bardziej utożsamiasz się z różnymi miejscami na świecie, a nawet po prostu z całym światem.
Mhm. Mhm. Mhm.
I w związku z tym dla mnie na przykład, jeżeli tu u mnie w Portugalii, tak, rosną drzewa, na które teraz patrzę przez okno, którymi są pomarańcze, mandarynki, tak, cytryny, figi, ale one dla mnie rosną tu u mnie. To jest moje u mnie, bo to jest mój dom teraz.
Tak.
Więc ja je traktuję ze szczególną, rzeczywiście szczególnym szacunkiem, wdzięcznością, chociażby nie doprowadzając do tego, żeby się marnowały, rozdaję, jak ich mam za dużo.
Mhm.
I dziękuję im bardzo. Jedząc je w ogóle traktuję to trochę tak rytualnie, że wiesz, ta cytryna, którą ja wyciskam co rano do wody, to nie jest jakaś tam cytryna, tylko moja cytryna.
Mhm.
Ona urosła dla mnie, ona jest dedykowana mnie i służy szczególnie mojemu zdrowiu.
Mhm.
Tak, ale to jest u mnie tu, a urodziłam się w Polsce. I w Polsce, jak jestem z kolei dla odmiany gdzieś tam, powiedzmy w lesie, to też są maliny u mnie, bo one są z kolei w innym moim kraju.
Mhm.
Ale jak gdzieś jadę, to dla mnie to jest u mnie, wiesz, więc...
Mhm.
<laughs> A ponieważ ayahuaskę zamawiam z Ameryki Południowej, znaczy te rośliny, no to one też są jakby moje, no bo tam wędruję chociażby i jakże często w podróżach się wędruje właśnie do dżungli i nawet nie jadąc tam i tak wiesz, że tam byłaś.
Mhm. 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 A czy byłaś kiedyś osobiście też?
Nie, jeszcze w Ameryce Południowej nie byłam, ale niedługo się wybieram.
Nie. Mhm. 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 Do was przyjeżdżają głównie Polacy, tak? Czy też... Nie, nie.
Nie, bo dlatego, że ja prowadzę warsztaty na całym świecie, znaczy na całym świecie, no po prostu prowadzę oprócz Polski w Rzymie, pod Rzymem, we Włoszech i w Londynie, tak?
To jest bardzo zróżnicowane. W wielu różnych krajach. O, okej.
Więc i w Portugalii, więc jakby z tych czterech krajów, a chociaż nie, bo jeszcze Finowie przylatują na ayahuaskę.
Czy czujesz, że jest jeszcze coś, o co ja nie zapytałam, a co jest ważne w tym momencie? Mhm.
Też dobre pytanie.
Mhm.
Podsumowujące. Wiesz co? Tak.
Mhm.
Chciałabym jeszcze powiedzieć takie dwa zdania może na ten temat, na który też można by uznać, że już wiele razy mówiłam i pewnie w tym wykładzie nawet, o którym wspominałaś, że ktoś ci podesłał. Pewnie o tym mówiłam, ale to nigdy dość, nigdy przecenić tego.
Mhm.
Dla ludzi, którzy pracują z roślinami, żeby poznali podstawy pomocy psychologicznej i podstawy konstrukcji psychiki człowieka, bo ona opiera się na pewnych naprawdę przewidywalnych zasadach, czyli takie elementy, wiesz, zaburzeń, przede wszystkim osobowości, zaburzeń nastroju, to wszystko, co obejmuje diagnoza kliniczna, niech poznają podstawy chociaż tego, żeby wiedzieli, z czym mają do czynienia i przynajmniej, żeby można stosować primum non nocere, zasadę, która jest zapomniana niestety w medycynie, ale w tej medycynie niech będzie przypomniana.
Mhm. Mhm.
A po drugie, żeby praktykujący ludzie, którzy używają substancji, czy roślinnych, czy innych, poszerzających świadomość, mieli pokorę i szacunek wobec tego, co ich prowadzi, że są rejony, w których mogą nie czuć się gotowi przebywać i wtedy należy co zrobić?
Mhm.
Poddać się, zaufać, bo jeżeli już wybrałeś się w podróż, z której nie masz powrotu, przynajmniej na kilka godzin, to poddaj się i zaufaj temu, co się dzieje, bo jeśli będziesz walczyć, to zrobisz sobie tylko kłopot.
Mhm.
I medytuj. Przede wszystkim łączenie tych eksperymentów z medytacją, która jest w pewnym sensie zaprzeczeniem imprezowego używania.
Mhm.
Mam nadzieję, że to jest oczywiste, ale może nie jest, więc mówię, że absolutnie, absolutnie nie jestem zwolenniczką i odradzam jakieś imprezowe używanie tych mocno działających substancji w ramach ej, zróbmy sobie fazę, będzie wesoło, nie?
Mhm. Mhm.
Po prostu absolutnie nie.
Nie róbcie tego, ludzie, bo to jest po prostu, to jakby psuje też reputację tym substancjom, ale przecież to jest tylko wasza głupota, że to robicie w ten sposób.
Mhm. Czy uważasz, że ayahuasca może być też stosowana indywidualnie, w sensie jedna osoba solo, jeśli robi to z szacunkiem, czy raczej lepiej jest w ceremonii?
Jak najbardziej tak, znam osoby, które to robią i im to służy.
Mhm. Mhm.
Ale raczej bym powiedziała, że dobrze, żeby ta osoba miała przy sobie tak zwanego sittera, kogoś, kto po prostu tam krząta się po domu i w razie czego zajrzy tam powiedzmy co godzinę, zobaczy co słychać, bo może nawet być właśnie ten już przywołany tu problem z pójściem po szklankę wody, tak, czy do ubikacji.
Jasne. Mhm. Mhm.
Więc dla komfortu własnego lepiej, żeby ktoś przy tobie był, ale jak najbardziej, jeśli chodzi o to, że jest to jedyna osoba, która spożywa napój, uważam, że dlaczego nie.
Mhm. Nie jest to jakimś świętokradztwem. Mhm.
Absolutnie nie, bo przecież nie jesteś sama wtedy, tylko z duchem ayahuaski.
Mhm. Mhm.
To ona cię prowadzi.
Mhm. Tak, to mi się podoba. Mhm.
Uzależniałabym to głównie od poziomu zaufania do substancji.
Mhm. Od poziomu świadomości też pewnie i umiejętności pracy ze sobą.
Tak, no tak, od tego wszystkiego, o czym tu już była mowa.
Mhm. Mhm, mhm.